Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Moi drodzy, z katedry Świdnickiej, która jest w remoncie, tutaj od tego ołtarza, przy którym obecnie sprawujemy liturgię świętą, sprawowaliśmy też liturgię Triduum Paschalnego. Z tego miejsca pozdrawiam wszystkich naszych diecezjan, a więc najpierw kapłanów, kleryków, zakonne siostry, wszystkie rodziny, dorosłych, seniorów, także młodzież i naszą kochaną dziatwę. Wszystkich serdecznie, świątecznie pozdrawiam z tego miejsca i pragnę z tego miejsca skierować do Was bardzo serdeczne słowa życzeń wielkanocnych. Mamy za sobą świętą liturgię Wielkiego Tygodnia, szczególnie świętego Misterium Paschalnego. No, przeżywaliśmy tę liturgię z takim bólem serca, bo nie było tak dużo wiernych, tylko mogło być 5 osób. Takie są restrykcje. Próbowaliśmy je zachować dla naszego dobra, dla naszego życia i zdrowia. Tak, ale taka tęsknota za wami, no, wypełniała nasze serca, bo chcieliśmy być przed Bogiem razem na liturgii, a to w tym roku <clears throat> po prostu było niemożliwe. Z tą większą taką serdecznością dziękujemy Wam za jedność duchową, jaką podtrzymywaliście tutaj z tym miejscem świętym, z naszą katedrą, z nami. Był przekaz medialny, internetowy wszystkich nabożeństw Wielkiego Tygodnia z tej katedry i myślę, że wielu z Was uczestniczyło z nami duchowo przez łączność internetową. Moi drodzy, mamy czas taki trudny, <clears throat> jesteśmy w okresie pandemii, która zagraża naszemu życiu, też zdrowiu. Wiemy, że wiele osób odeszło z tego świata, że wiele zostało zarażonych, że wielu jest zmartwionych ciągle właśnie tym wielkim zagrożeniem. Ale nad wszystkim jest Bóg. W Jego Bożych dłoniach jesteśmy. Niech Wielkanoc, którą przeżywamy, nas jakoś duchowo odrodzi. Niech nam wróci radość do naszych serc, pokój oparty na zwycięstwie Jezusa, które się ujawniło, zajaśniało w Jego zmartwychwstaniu.
Dlatego życzę wszystkim diecezjanom, a więc kapłanom, osobom życia konsekrowanego i wszystkim wiernym świeckim obfitości darów Chrystusa Zmartwychwstałego. Życzę tego otwarcia się na dary Pana Jezusa, bo serca nasze, gdy są otwarte, to te dary mogą właśnie do nas, prawda, przychodzić od Jezusa i nas ubogacać. Więc życzę tego otwarcia się na dary Pana Jezusa. Niech Pan Jezus obdarzy wszystkich nową wiarą, nową nadzieją i nową miłością, także obdarzy pokojem, radością świąteczną i niech także nam udziela tego daru doczesnego, najważniejszego, jakim jest zdrowie, zdrowie duchowe, a także zdrowie cielesne, bo ono jest podstawą naszej aktywności życiowej. Niech Pan Jezus Zmartwychwstały nas prowadzi w przyszłość, która jest przed nami, i niech nam błogosławi, a Jego Matka, Matka Jezusa Zmartwychwstałego, niech nas otula płaszczem swojej opieki. Jej ufajmy, jej dłoni też się trzymajmy i będziemy bezpieczni, bezpieczni na drodze, którą mamy jeszcze do przebycia na tej ziemi. Błogosławionych świąt wielkanocnych, one jeszcze trwają, jest oktawa Wielkanocy, jest okres wielkanocny jeszcze aż do Zielonych Świąt, także cieszmy się Pańskim zmartwychwstaniem i wierzmy w to, że po tym Wielkim Piątku, który przeszliśmy, czy który przechodzimy, nadejdzie czas radości poranka wielkanocnego. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. A więc alleluja, Jezus żyje, szczęść Boże.
Alleluja, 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 alleluja.